Panie Jezu, posłuż się mną, aby osuszyć Twoje łzy. Panie Jezu, posłuż się mną, aby otrzeć Twoje łzy. Najświętsze Serce, posłuż się mną, aby pocieszyć Twoje serce. Najświętsze Serce, posłuż się mną, aby wyciągnąć ciernie otaczające Twoją głowę i Twoje serce. Panie Jezu, posłuż się mną, aby oprzeć swoją głowę. Słodki i dobry Jezu, posłuż się mną, w jakikolwiek sposób pragniesz, abym podobała się Tobie i pocieszyła Cię. Pragnę sprawić, że Twoje wargi się uśmiechną. Posłużę się Tobą, jeśli ofiarujesz mi również Twoją wolę. Jezu, oddaję Ci moją wolę, moje serce, moją duszę, mój umysł, moje ciało, wszystko. Miłość wypełni więc swoją wolę w Tobie, a mój pokój zakróluje w Twoim sercu.